Chcesz wyglądać młodziej bez kosztownych zabiegów? Czy wiesz, że to, co jesz, może cofnąć zegar biologiczny? W dzisiejszym odcinku zdradzę Ci 5 produktów, które działają jak naturalny eliksir młodości. Zostań do końca, bo numer 5 może Cię naprawdę zaskoczyć. Awokado to prawdziwa bomba zdrowych tłuszczów, witaminy E, które głęboko nawilżają skórę i dają jej elastyczność. Badania pokazują, że regularne spożywanie awokado poprawia jędrność skóry nawet 8 tygodni. Borówki, truskawki i maliny są naładowane przeciwutleniaczami, które walczą z wolnymi rodnikami, czyli główną przyczyną starzenia się skóry. Regularne jedzenie tych owoców sprawia, że skóra wygląda promiennie i zdrowo. Zielona herbata to sekret długowieczności Japończyków. Zawiera polifenole, które redukują stan zapalny i spowalniają starzenie się skóry. Pij ją codziennie, a twoja cera stanie się gładsza i bardziej elastyczna. Oliwa z oliwek to jedno z najpotężniejszych narzędzi anty-aging. Zawiera zdrowe tłuszcze i silne antyoksydanty, które nawilżają skórę od środka i redukują zmarszczki. Kolagen to fundament młodości, ale uwaga, nie każdy działa tak samo. Najlepiej wchłanialne są peptydy kolagenowe. Badania pokazują, że regularne stosowanie może zredukować zmarszczki nawet o 50%. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Który produkt dodajesz do swojej diety? Napisz w komentarzu.